Czy mogę pomówić z Mimirem? Nie wiem, co przyniesie jutro, ale jeśli to nasza ostatnia noc, to nie chcę jej spędzić, czując samą nienawiść. Opowiesz mi jedną z tych swoich bajeczek?
O niczym innym nie marzę. Może poza tańcem. Choć nie dotrzymam ci kroku. Tylko moja droga, ja nie opowiadam bajeczek.
Opowiadasz same bajeczki, miły.
<laughs> Nie umiem się z tobą kłócić.
Mogę tu dziś spać?
Musisz się wyciszyć.
Nie mogę.
A więc coś ci opowiem.
Jeśli usnę, obiecujesz, że dokończysz jutro?
Obiecuję. A teraz zamknij oczy.
Był pewien starzec, co rąbał drewno dla wioski. Każdego wieczora ładował szczapy na plecy i zanosił je pobratymcom. Praca była ciężka, a on robił się coraz słabszy. Pewnego dnia zrzucił drewno z pleców, gdyż nie mógł dłużej znieść ciężaru. I wykrzyczał, by nadeszła śmierć. A kiedy śmierć przybyła, on
Tej jako jedyna poznała się na moich wysublimowanych żartach. Równa z niej była babka, ale facetów nie umiała wybierać.
Była wyjątkowa. Chciała chronić ludzi.
Była tu. Przewidziała każdy krok, który zrobiliśmy. Jakby zawsze z nami była. Strzegła nas. Wiodła do domu.
Czy moja prośba cię złości? Śmierć także jest częścią życia, mój drogi. Chcę po prostu być gotowa, gdy przyjdzie mój czas.
Śmiertelnicy już tak mają. Cieszę się, że mi w tym pomagasz.
Wybiegasz za daleko w przyszłość. Zostało nam jeszcze dużo czasu.
Chcę, żeby ta przyszłość nie była taka straszna, kiedy przyjdzie na mnie czas. Dla ciebie i naszego syna. Zawsze będziemy kroczyć razem. Zawsze będziesz częścią mnie. A ja zawsze będę częścią ciebie.
Ale gdy odejdziesz, ta część umrze wraz z tobą. Świat bez ciebie.
Końcem każdej miłości jest żal. A jednak kochamy. Pomimo przeciwności otwieramy na nią nasze serca. Kiedy stos się wypali i zbierzesz moje prochy, zrzuć je z najwyższego szczytu wszystkich światów. Zrobisz to dla mnie, prawda? Głęboki żal jest oznaką miłości. Otwórz swe serce na świat, tak jak otworzyłeś je dla mnie, a znajdziesz wiele powodów, żeby dalej w nim żyć.
Co się dzieje?
Już pora.
Będę na zewnątrz, ojcze. Wodzu.
Miałyśmy nadzieję, że znów polecimy razem na bitwę, królowo.
Ja też. Ale nie jako królowa. Jako siostra. Jesteś gotów?
Tak. Będę waszym generałem.
To będzie zaszczyt walczyć u twojego boku, generale.
Ano, bracie. Będę tuż przy tobie. No, co rozkażesz?
Do świątyni.
PlayStation.